O, mruczy.
Wróci dzisiaj, przyszła, czekała na nas. Ojej. Mówi znowu to samo. Już nie będzie pewnie przychodzić.
Będzie.
I tak będzie się trzymać.
Mruczy.
Wstań z nią, to będzie taka ładna, ładna, będzie się bardziej ten.
Ale mruczy.
Tak?
Przestała mruczeć. Ojej, ojej, oj. Znowu mruczy.
<laughs> Zaraz dostaniesz w, w twarz.
Znowu mruczy. Zła?
No nie powinno się tak na nią patrzeć. Co ona ci robi, nie? Nie chce cię puścić? Idź tam lepiej lody schowaj. Z rzecz. Ja muszę jeszcze jechać po cebulę. No idź, weź tą torbę. Z roweru idź lody sobie.
Ale poduszka tu jest.
<laughs> Jak płacze. Ojej.
Uuu, uuu.
Ojej.
Ojej, jej. Ojej, jej.
Gdzie chodzi? No i schowaj te lody. Ona do mnie przyszła. Ona do mnie przyszła, nie do ciebie. Ta ją znów na ręce, wiesz?
Mruczy.
Trzyma ją grzecznie. Jaką ma minę. Nie wygląda na szczęśliwą. Idzie pani po nią. <laughs> I co, jeszcze będziesz ją brać? Ile razy? Zostaw już ją. No. Zostaw ją. Zostawisz ją w końcu? Pa, ucieka od ciebie. Hello. Angelika, zostaw już ją. Lody się roztopią.